Drogie dzieci, dzisiaj narysujemy coś, co każde dziecko powinno potrafić narysować. Kupę. I to będzie taka prosta kupa. Zaczynamy ją od kreski. Następnie nad nią rysujemy trochę krótszą kreskę. Jeszcze wyżej, jeszcze krótszą kreskę i na samej górze najkrótszą kreskę. Powstaje taka piramidka. I teraz, żeby ta piramidka zmieniła się w kupę, musimy te kreski połączyć. Będziemy je łączyć takimi literkami C. Zaczynając od góry. Raz, dwa i trzy. Już powoli widzicie, jak ujawnia nam się kupa. Robimy to samo z drugiej strony, odwróconymi literkami C. Raz, dwa, trzy. I teraz moglibyśmy to zakończyć, ale moim zdaniem kupa u kury powinna mieć taki ogonek. Więc rysujemy jeszcze jedną literkę C i łączymy ją z jeszcze jedną literką C. Proszę Państwa, udało nam się zrobić kupę. Narysować kupę. Jeżeli chcecie narysować troszkę bardziej skomplikowaną kupę, mamy też o tym filmik. A jeżeli chcecie narysować coś innego, to na pewno też coś u nas znajdziecie. Jak tam? Zadowoleni z kupy? Pamiętajcie, że najważniejsze, żeby wasza kupa podobała się wam.